Dzień dobry. Okazało się, że kamerka, kiedy filmuje z przodu, nie przełącza się na przedni mikrofon. Dlatego poprzednie trzy nagrania są dość słabe akustycznie. Zacząłem oczywiście kombinować jakieś mikrofony, wzmacniacze, jakieś kabelki, ale to wszystko nie działa. Więc zrobiłem taką tekturową przesłonę akustyczną od tyłu, która po prostu ten dźwięk wyłapuje. Zobaczymy, czy przyniesie to jakiś dobry efekt. Witam. Mam na imię Robert i jestem trenerem. Mój przyjaciel niedawno powiedział mi: Robert, ale ty jesteś mądrym facetem. No i jak mi tak powiedział, to oczywiście w czarujący, charakterystyczny dla siebie sposób podszedłem do okna i zacząłem się rozglądać. Za czym się rozglądasz? Powiedział. Odpowiedziałem, sprawdzam, gdzie jest mój hybrydowy Lexus. No więc właśnie, pomówimy dzisiaj, co jest istotą mądrości, a co jest istotą głupoty. Znają Państwo ze szkoleń taką zasadę warto. Ta zasada warto pokazuje, co należy robić, a czego nie należy robić i jak pewne rzeczy są powiązane. Mianowicie ta zasada warto mówi, że cel musi być wymierny, ambitny, realny, terminowy i określony. Jeżeli cokolwiek nie jest określone, terminowe, realne, ambitne czy wymierne, tu jest pytanie na szkolenie, jak będziecie kiedyś na szkoleniu, zadajcie pytanie trenerowi, czym różni się wymierność celu od jego określenia. Ciekawe, czy wam powiem. Na pewno tak. Więc zasada warto mówi o tym, że pewne rzeczy muszą być w pewnym ciągu i muszą wystąpić wszystkie w pewnym nasileniu, ponieważ mądrość ludzka, skuteczność człowieka to w zasadzie jedno i to samo. Czyli człowiek mądry jest człowiekiem skutecznym. Skuteczność zakłada istnienie celu, a więc ktoś, kto nie ma celu, już z założenia nie jest człowiekiem mądrym, ponieważ nie może wykazać się swoją skutecznością, ponieważ nie wie, dokąd idzie. I można go wysłać na marsze kodu, gdzieś tam, gdzieś tam, będzie walczył o rozpłudę, o to, o chomiki, o cokolwiek. Po prostu ważne jest w procesie wojennym, żeby roztrwonił energię. Ale wróćmy do mojego hybrydowego Lexusa. Wyjrzałem za okna i zamiast hybrydowego Lexusa znalazłem Fiata Palio dziewiętnastoletniego, jeden sześć w gazie. Bardzo dobry samochód. Otarł się już parę razy o strażacką, ale kto mieszka w Warszawie, ten wie, że to jest takie nasze warszawskie złomowisko i też źródło perswazji. Na przykład samochód jak nie chce zapalić, mówimy zapal, bo pojedziesz na strażacką.
Ja mówię, słuchaj, do przyjaciela, nie jestem człowiekiem mądrym, bo gdybym był mądry, to pod biurem stałby hybrydowy Lexus. On powiedział, oj nie, nie, jesteś mądry, tylko po prostu nie masz Lexusa. Nie zgodzę się. Absolutnie nie. Jeżeli ktoś w wieku czterech lat umiał czytać, jeżeli ktoś w wieku pięciu lat umiał czytać biegle, liczyć do stu i rozumiał sarkazm, a w wieku pięćdziesięciu lat nie ma hybrydowego Lexusa, to znaczy, że gdzieś po drodze był iloczyn razy zero. Jego potencjał, jego energia, jego dowcip, jego bycie czarującym, zdrowym, silnym mm, człowiekiem z pasją gdzieś przemnożyło się o zero. O jakieś zero? Znaczy nie o zero, tylko tam o zero przecinek zero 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 siedem na przykład, czy dziewięć, co daje samochód o wartości czterysta dwadzieścia złotych, mianowicie Fiat Palio, rocznik dwutysięczny, jeden i sześć w gazie. Ponieważ będę się upierał, że jedynym wskaźnikiem mądrości czy głupoty człowieka jest jego wskaźnik konta, jego wskaźnik skuteczności finansowej. Od czasu Fenicjan nie wymyślono nic lepszego. I możemy się upierać, że ktoś mówi, mi nie zależy na tym, żeby mieć hybrydowego Lexusa, a ktoś mówi, a mi coś tam, a mnie coś tam. A to jest wszystko pierdolenie. Ludzie tak tłumaczą sobie swój brak życiowej skuteczności i porażkę. Po prostu nie są w stanie z nią się zmierzyć. Nie są w stanie powiedzieć, powiedzieć na przykład, jestem słabym trenerem jeździeckim, dlatego jeżdżę gównianym samochodem. Jestem słabym kowalem, dlatego jeżdżę samobieżnym śmietnikiem, zwanym dla niepoznaki samochodem. Jestem słabym prezesem, dlatego dojeżdżam samochody po rodzinie. Nie potrafią tego powiedzieć, więc mówią, mnie na tym nie zależy. Ale to jest wszystko, proszę Państwa, gówno prawda. Tak naprawdę jedynym, jakby to powiedzieć, wskaźnikiem mądrości jest pewne zharmonizowanie, które na końcu prowadzi do pewnego efektu, jakim jest niezależność. Bo niezależność jest właśnie tym celem, mi się wydaje, na którym każdemu powinno zależeć. Więc jak ktoś wam mówi, jesteś mądry, to pamiętajcie, że to jest pułapka. Idźcie zaraz i sprawdźcie, gdzie stoi wasz hybrydowy Lexus. Bo jeżeli nie stoi, to być może jesteście inteligentni, jesteście czarujący, jesteście otwarci, uczycie się nawet. Jesteście zdrowi, jesteście zapatrzeni na świat, jesteście ekologiczni, ale gdzieś jest jakiś mnożnik razy zero. Na przykład nie potraficie ogarniać pieniędzy, nie potraficie ogarniać projektów, nie potraficie, tak jak mój przyjaciel, stawać do rywalizacji emocjonalnej i walczyć o swoje. Po prostu on tak bardzo się boi oceny, że wycofuje się z rywalizacji. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś jest mnożnik zero. Ale oczywiście dużo ludzi ma takie sprawy. Ja tego nie krytykuję, tylko nie twierdzę, że to są ludzie mądrzy. To są ludzie fajni, inteligentni, Uroczy, zabawni, czarujący, skuteczni, profesjonaliści. Ale jeżeli nie ma na końcu hybrydowego Lexusa, to nie są mądrzy. Są po prostu inteligentni, ale w sumie głupi. Są czarujący, ale w sumie jałowi. Są w sumie intelektualni, ale w sumie bezwartościowi. Ponieważ ostatecznym weryfikatorem tego, czy jesteśmy mądrzy, jest hybrydowy Lexus. Oczywiście ten hybrydowy Lexus to jest pewnego rodzaju mm, metafora. I mam nadzieję, że ci, którzy mnie oglądają, ją rozumieją. Bo jak nie rozumieją, to idźcie stąd oglądać blog ekipy. Wszystkiego dobrego, życzę miłego dnia, życzę Wam mądrości. Za oknem piękne miasto Sulejówek, zapraszam. Wspaniałe. Główną ulicę można wykorzystać jako scenariusz do filmów o Hiroshimie. Dzień po. Tak jest dziurawa, to jest ulepione z dziadostwa i trocin. Budzi się do życia. Ale na obrzeżach Sulejówka da się żyć. Jeszcze. Wszystkiego dobrego.